Szokująca wiadomość. Dziś rano media obiegła informacja, która wstrząsnęła polską sceną polityczną. Jarosław Kaczyński, lider partii Prawo i Sprawiedliwość, został hospitalizowany. Choć szczegóły są na razie niejasne, takie wydarzenie wywołało ogromne spekulacje na temat przyszłości lidera PiS i możliwego wpływu tej sytuacji na sytuację w kraju. Kaczyński w szpitalu. Pierwsze doniesienia, informacje, które dotarły do mediów, mówią o tym, że Jarosław Kaczyński trafił do szpitala po nagłym pogorszeniu stanu zdrowia. Na razie nie ujawniono, czy chodzi o sytuację związaną z poważnym zagrożeniem życia, czy też o bardziej rutynową interwencję medyczną, jednak fakt, że lider partii, która od lat trzyma rządy w Polsce, znalazł się w szpitalu, natychmiast wywołał falę pytań o jego przyszłość. Początkowo podano tylko, że Kaczyński odczuwał niepokojące dolegliwości, które wymagały pilnej interwencji medycznej. Z informacji opublikowanych przez jego otoczenie wynika, że jest on stabilny, ale jego stan będzie monitorowany w najbliższych dniach. Jednakże brak szczegółowych informacji wywołał lawinę spekulacji w polskich mediach i wśród polityków. Znaczenie Kaczyńskiego dla polskiej polityki. Jarosław Kaczyński jest jednym z najważniejszych, a zarazem najbardziej kontrowersyjnych polityków w historii współczesnej Polski. Jako lider Prawa i Sprawiedliwości, partii, która od dwa tysiące piętnastego roku sprawuje władzę w Polsce, Kaczyński odgrywa kluczową rolę nie tylko w krajowej polityce, ale również na arenie międzynarodowej. Jego decyzje miały ogromny wpływ na kierunek, w jakim zmierza Polska, zarówno w kwestiach wewnętrznych, jak i zagranicznych. Jako prezes PiS Kaczyński kierował polityką partii przez ostatnią dekadę, a jego wpływ na życie polityczne w Polsce jest nieoceniony. Decyzje podejmowane przez PiS w zakresie reformy sądownictwa, mediów czy polityki zagranicznej były wynikiem jego osobistej wizji rozwoju Polski. Wiele z tych reform wywołało protesty zarówno w kraju, jak i za granicą. W związku z tym każda wiadomość o jego stanie zdrowia budzi wielkie emocje. Spekulacje polityczne, co stanie się, jeśli Kaczyński nie będzie w stanie pełnić swojej funkcji, jeśli sytuacja zdrowotna Kaczyńskiego pogorszy się, a on nie będzie w stanie pełnić swojej funkcji lidera PiS, mogą pojawić się poważne zmiany w strukturach władzy w Polsce. Kaczyński odgrywa rolę, która wykracza poza zwykłe przewodzenie partii. To on de facto kontroluje wszystkie decyzje polityczne, zarówno w kwestiach rządowych, jak i legislacyjnych. Jego ewentualna nieobecność mogłaby wpłynąć na stabilność partii. W mediach zaczęły pojawiać się spekulacje na temat tego, kto mógłby przejąć jego rolę. Mariusz Błaszczak, Mateusz Morawiecki czy Beata Szydło to tylko niektórzy z potencjalnych kandydatów do zastąpienia Kaczyńskiego, jeśli ten zrezygnowałby z aktywnego przewodzenia PiS. Jednak każdy z tych polityków ma swoje wyraźne cechy i charakterystykę polityczną, która niekoniecznie musi odpowiadać stylowi rządzenia Kaczyńskiego, przez co w partii mogą pojawić się podziały. Równocześnie pojawiły się pytania o to, jak ta sytuacja wpłynie na koalicję rządzącą I czy wywoła to w Polsce kryzys polityczny? Gdyby Kaczyński nie był w stanie pełnić swoich obowiązków, musiałaby pojawić się decyzja o jego następcy na stanowisku prezesa partii i ewentualnie o wyborze nowego kandydata na premiera. Czy Prawo i Sprawiedliwość jest gotowe na zmianę lidera? PiS, choć jest partia o dość scentralizowanej strukturze władzy, z Kaczyńskim jako dominującą postacią, ma także innych silnych liderów. Choć Kaczyński ma olbrzymi wpływ na rządy, PiS jako partia nie jest całkowicie uzależniona od jednej osoby. Jednak sama myśl o potencjalnym wakacie na fotelu lidera partii może wywołać niepokój, zwłaszcza w kontekście nadchodzących wyborów parlamentarnych i prezydenckich. Jeśli Kaczyński zrezygnuje z aktywnej roli, to może otworzyć drogę do nowego, silniejszego lidera. Niemniej jednak PiS boryka się z wewnętrznymi napięciami i rywalizacją pomiędzy frakcjami w partii. To sprawia, że nawet jeśli ktoś z tej partii przejmie rolę Kaczyńskiego, proces zmiany lidera może być skomplikowany. Zaniepokojenie w Polsce i reakcje polityków. Reakcje polityków po ogłoszeniu, że Kaczyński trafił do szpitala, były szybkie. Większość przedstawicieli partii rządzącej starała się uspokajać opinię publiczną, zapewniając, że stan zdrowia lidera PiS jest stabilny. Warto jednak zauważyć, że wśród przedstawicieli opozycji pojawiły się głosy, które przypuszczały, że ewentualna nieobecność Kaczyńskiego mogłaby znacząco wpłynąć na przyszłość rządu i kierunek polityki w Polsce. Co dalej? Choć w tej chwili nie ma konkretnych informacji na temat stanu zdrowia Jarosława Kaczyńskiego, sytuacja ta z pewnością będzie miała wpływ na polską politykę. Jego stan zdrowia będzie monitorowany, a dalszy rozwój sytuacji pozostaje niejasny. Póki co Polacy i politycy czekają na kolejne informacje, które być może wyjaśnią, co oznacza ta nagła zmiana w życiu.